Szczęść Boże kochani. Witajcie na kanale YouTube Michelangelo Dusze Czyśćcowe. Zapraszam serdecznie wszystkich na nowy odcinek. Nie zapominaj udostępniać swoim znajomym tego odcinka oraz subskrybuj kanał i zostaw łapkę w górę. Pamiętaj, że możesz wspomagać nas na Patronite, dla patronów cenne nagrody przygotowane. A teraz zaczynamy.
Modlitwa do pięciu głębokich ran Pana Jezusa za dusze czyśćcowe. Uwielbiam Cię, Krzyżu najdroższy, delikatnymi członkami Pana naszego przyozdobiony krwią, Jego najdroższą zroszony i zafarbowany. Uwielbiam Cię, Boże, na krzyżu złożony, a krzyż uwielbiam z miłości dla Ciebie, Jezu ukochany. Powyższą modlitwę należy odmówić, na klęcząco pod krzyżem, 5 razy w każdy piątek. Tym wybawisz 5 dusz z czyśćca. A w Wielki Piątek przy grobie Pana Jezusa odmówisz 33 razy, wybawisz 33 dusze. Wszystkie wybawione dusze natychmiast w niebie zaczną się modlić za swojego wybawiciela.
Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Nie zapominaj o modlitwie dzisiejszej za zmarłych oraz pamiętaj o subskrypcji kanału i zostaw łapkę w górę. Pamiętaj, że możesz wspomagać nas na Patronite oraz udostępniaj, kochany widzu, ten odcinek swoim znajomym. Amen.